Siemanko, siemanko widzowie, nowy test. Dr. Coco. I'm in love with the Coco. Pure organic coconut water. Served chilled, 100% natural. 100% natural, premium quality. Dr Coco. I live, I... Nie, in love with the Coco. In love with the Coco. A nie, I'm in love. Co tu mamy? Naturally the best. Dobra, 7 zł. Niecałe. Ser, coś tam, coś tam. Woda kokosowa organiczna z filipińskich orzechów kokosowych, 100% nie z koncentratu. No dobra, próbujemy. La, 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 la. La, la, la. 100% woda kokosowa. Jak marchewka pachnie. Dziwny smak. Marchewkowy. Marchewkowy smak. No, marchewkowy. 1 na 5. 1 na 10. Dzięki, pozdrawiam, siemanko.